I hej, cześć, siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Spoksu, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii Minecraft Hardcore. E, ogólnie to tak, e, wrzuciłem parę dni temu odcineczek e, z informacjami odnośnie właśnie pojawiania się danych serii, pojawiania się danych odcinków, live'ów i tak dalej. E, widziałem, że tam były dwa, trzy komentarze na to, że e, seria z takiego Minecrafta będzie spoko, gdzie właśnie zrobimy sobie hardcora, no i ginąc nie będziemy robić żadnych save'ów, zapisów i tak dalej, tylko polecimy sobie po prostu z nowym sezonem, no cóż. Także może być tak, że po piątym odcinku będzie już drugi sezon, a może być tak, że po pięćdziesiątym odcinku będzie drugi sezon, albo w ogóle nie będzie drugiego sezonu, bo tak sobie świetnie poradzę na tym świecie. Ogólnie tak, na hardkorze nigdy nie grałem. Znaczy grałem oczywiście, stworzyłem sobie tam jakiś świat, ale po czym po pięciu minutach wpisałem game moda i to było tyle. E, także no zobaczymy, jak to wyjdzie. A stwierdziłem, że seria z Minecrafta może się przyjąć, ponieważ nagrywam już Pasmofobię, nagrywam już The Foresta, więc jeszcze seria z Minecrafta, żeby dopełnić i wrzucać odcinki w miarę codziennie, plus robić te streamy w piątek, na które swoją drogą serdecznie zapraszam. No i co, żeby zbędnie nie przedłużać, tworzymy świat na trybie hardcore i lecimy, nie? Także single player, jesteśmy na wersji jeden sześć cztery, mam doinstalowanego tylko Optifine'a i jakieś tam shaderki. Shaderki będą w opisie, bo nie wiem szczerze, jakich teraz używam, nie pamiętam. Dobra, e, Game Mode Hardcore. E, datapacksów nie chcemy, tutaj tak, default, e, seeda swojego nie mam jakiegoś, dobra, nazwiemy sobie to po prostu Minecraft Hardcore. No i będziemy lecieć odcinki e, codziennie, znaczy nie codziennie, co ja mówię, co środę o siedemnastej. Codziennie nie dałbym rady, wrzucając jeszcze The Foresta i wrzucając Pasmofobię. Swoją drogą zapraszam też jutro na The Foresta o siedemnastej. Czyli no. Dobra. Wszystko, wszystko. Create new world. I lecimy. No, tu wam może utnę to, jak się wyrenderuje, to się widzimy. No i witam was serdecznie na nowym świecie. Eee, z tego, co widziałem i zdążyłem się już rozejrzeć, tylko obrócić myszką, to całkiem fajna okolica nam się tutaj wygenerowała. Shadery są naprawdę przepiękne. Nie wiem, kto mi je polecił, nie pamiętam. Skąd się mam, gdzieś znalazłem na dysku, po prostu sobie były. No to je, mówię, wziąłem. Mamy świnki, także żarełko będzie. Też bardziej bym się chciał e, pokusić o łóżeczko. Tam coś jest. Aha. O, mamy biom lodowy, znaczy lodowce. Mamy lodowce. No jesteśmy naprawdę w fajnej okolicy. Co to jest za biom tak w ogóle? Gdzie to jest napisane? Biom Minecraft Plains, czyli jesteśmy na polach. Na polach, ale tam już się zaczyna jakieś takie górzyste teren. O, i mamy wioskę, pięknie, dobra. Mamy kurczaki, owieczki, ale dobra, mamy wioskę, także w sumie mogę zostawić te owieczki na razie. Nie będę ich tutaj e, zabijał. Tylko potem sobie ewentualnie przeprowadzimy. Na razie mój plan jest taki, żeby mm, skoczyć do tej wioski, no i tam może się zadomowić na pierwsze e, parę odcinków, bo myślę, że to będzie całkiem dobry pomysł. Biorąc pod uwagę to, że no, to jest jednak hardcore, na którym za każdym dosłownie rogiem oni mamy krówki, także enchant w najbliższym czasie będzie, mamy pieski, które nas będą mogły bronić. Mamy nawet już jakieś podstawowe żarełko, mamy wieśniaki, mamy golema, mamy nawet dzwon. Jak się walnie w ten dzwon swoją drogą, to te wieśniaki zaczynają uciekać, to jest w ogóle zabawne. E, przechodząc do takiego w sumie <clears throat> informacyjnej części tego odcinka, e, chciałem tutaj e, zaznaczyć, że jakiś plan na odcinki też będę miał, na przykład, że wybierzemy się tutaj i tutaj. Powiedzmy, będziemy chcieli zbudować to i to. No na, na pierwszym, w pierwszym odcinku na, będzie ogarnięcie po prostu jakiejś zwykłej bazy, e, w której będziemy się mogli na szybko zadomowić. Ja oczywiście tutaj nie będę sobie mieszkał i nie będę sobie za bardzo ułatwiał e, mieszkaniem w domku tutaj od e, wieśniaków, bo to jest jednak Minecraft Hardcore, a nie tam zwykły survival, na którym... Co tu się stało? Krówka jakaś się zbugowała chyba. No, e, nie jest tutaj naszym zadaniem po prostu żyć i budować, tylko no jednak przeżyć, bo głód nam spada dużo szybciej niż na trybie chyba normalnym. Nie wiem, czy to ma jakieś tutaj, czy, czy nie kłamię was teraz, ale no zjem sobie już, żeby sobie e, napełnić ten głód. Nie wiem, czy was nie okłamuję, ale wydaje mi się, że ten głód szybciej spada na hardkorze niż na e, zwykłym, normalnym świecie, znaczy zwykłym, normalnym trybie. Mamy jakieś krówki, koniki, mamy nawet w zagrodzie. Tu widzę, że na tej szesnaście cztery w wersji naprawdę się dużo pozmieniało. Te domki są takie wyposażone i tak dalej. Ja sobie może łóżko już wezmę jedno, żeby mieć. To sobie ułatwimy troszkę. No cóż, no wioska nam się pojawiła, to czemu mamy też nie skorzystać? Ale oczywiście no nie będę chciał im tu mieszkać w tych domkach, bo to są ich domki. Niestety zabrałem im tak jedno łóżko. A, więc no... Aha, tu już byłem. Więc no i tak jeden wieśniak nie będzie miał gdzie spać. Tutaj ogólnie otacza nas chyba lodowiec. Bo tu mamy wielką górę lodowca.
Tutaj i tam, i tu. Hmm. No tutaj ogólnie można nas otaczać lodowiec. Dobra, mamy trzcinę, tu mamy jakieś kotki jeszcze. No co, no pierwszym co trzeba zrobić, to na pewno będzie zebranie jakiegoś drewie-, drewienka i wydobycie jakichś pierwszych surowców, no bo co, nie będziemy się tu za bardzo obijać. Ogólnie też możecie podsyłać w komentarzach jakieś pomysły, co mogę robić, bo to też mi bardzo ułatwi nagrywanie odcinków, niż żebym sam musiał wymyślać. Biorąc też pod uwagę inne aspekty tego, no całkiem będę się mógł z wami zintegrować. Zastanawiam się też nad założeniem fanpage'a, biorąc pod uwagę to też, że YouTube lubi obcinać zasięgi i lubi tych filmików jakoś za bardzo nie promować, bo na niektórych mam, tak jak zauważyłem, po sześćdziesiąt wyświetleń, a na niektórych mam po dziesięć i obydwa są dziesięć godzin od publikacji. Czy tam mają statystyki, bo teraz na YouTubie dodali takie statystyki, że dziesięć godzin od publikacji, potem jest tam dwadzieścia godzin od publikacji i potem się jest ranking tych filmów, który najlepiej wypadł. E, także no nie wiem, od czego to zależy, nie wiem, czemu YouTube raz tak to promuje, raz tak. Dlatego zastanawiam się właśnie nad tym fanpage'em, żeby po prostu tam też wrzucić e, linka do filmiku i, i po prostu żebyście mieli te powiadomienia, bo no YouTube sobie lubi nie wysyłać tych powiadomień e, dzwoneczkowych. Dobra, kończę zbierać to drewno. Kończę zbierać to drewno. Przerobimy sobie całe, bo na razie mi nie będzie potrzebne. Zrobimy sobie jakiś szybki crafting. E, zrobimy sobie kill off po prostu. Ja też w Minecrafta tak w sumie dawno nie grałem. No dawno nie grałem, bo tak jak pykałem w Minecrafta, no to... Co ty tu robisz w ogóle? Edek, oj, nie chciałem cię zbić, przepraszam. Przepraszam, nie chciałem. Eee, wracając, e, nie grałem też dawno w Minecrafta, no bo grałem, nie wiem kiedy, no tak jak grałem sobie okazjonalnie, zobaczyć co tam w tych nowych wersjach, tak obczaić coś tam na game modzie, polatać, powybuchać T N T, no to tak w sumie, w sumie nie grałem za dużo, więc no tutaj e, pewnie dużo rzeczy się pozmieniało, o których nawet nie wiem, że zostały dodane. Widziałem, że dostały, do-, zostały dodane nowe narzędzia tam z nede-, Netheritu, czy jakoś tak to się mówiło, Nethera, Netherite'u? Nie wiem. W każdym razie podobno trudno jest je zdobyć, bo je się robi tam z kilku części. Tu się zaczynają jakieś góry. Co, na czym my jesteśmy? Forest. Jesteśmy w lesie. No, to mamy fajnie. Minecraft Forest, The Forest. No. <clears throat> Dobra. Ogólnie jakieś, szukam jakichś takich ładnych terenów. Nie chciałem tam tej wioski za bardzo opuszczać, bo tam były fajne też ułatwienia dla nas. No teraz, żeby tylko nie spaść. Dobra, żyjemy, żyjemy chyba.
Nie chcę się też wkopywać w ścianę i robić jakieś lepianki. Tylko chciałem już sobie coś sensownego tutaj postawić. Jedzonko mamy, bo żeśmy okradli wioskę. Także ja może po prostu zrobię cięcie. Jak znajdę po prostu jakieś fajne tereny, to do was wrócę. Dobra, znalazłem jakąś tutaj dziurę. Tylko że tam jest na tyle ciemno, a ja nie mam żadnej, kompletnie żadnej pochodni, żeby tam wejść na chwilę obecną. Hmm, może ja sobie po prostu tutaj nazbieram troszkę z góry jakiegoś kobla. No dobra, mamy osiągnięcie. Eee, żeby mieć jakiś na jakiś piecyk ewentualnie. O dobra, mamy węgiel, mamy węgiel, to zaraz tam będziemy mogli zejść. Ja sobie zrobię może z osiem pochodni, resztę sobie nazbieram zaraz. Eee, zejdziemy zobaczyć, co tam jest niżej po prostu. Dobra, ja sobie to wezmę do łapki, bo tu nam już będzie fajnie świecić, ale coś sobie oświetlimy. Shadery są... Aha, a nie, tu jest jeszcze jakieś zejście. Tu gdzieś zombiaka słyszałem. Nie wiem, czy wy też. Dobra, zostawimy sobie... Aha, czyli tu jest taki w sumie cave'ik, w którym za bardzo nic nie ma, ale jest, są surowce, także ja sobie je pozwolę wydobyć, bo węgiel nam się przyda. Nawet bardzo. Chociażby właśnie do przepalenia czegoś, czy do zrobienia zwykłych pochodni, bo shaderki naprawdę dają fajny efekt. Ten Minecraft wygląda inaczej i dużo lepiej się prezentuje, ale ma jeden minus pod tym względem, że właśnie jak wchodzimy w ciemne pomieszczenia, to on sobie lubi, e, on sobie lubi naprawdę przyciemnić to wszystko i kompletnie nic nie widać. Dobra, wydobyłem chyba cały węgiel, który tutaj był. Robi się ciemno i mi się to bardzo nie podoba, dlatego ja może sobie tutaj zrobię po prostu łóżeczko i się tu kimnę. To będzie chyba najrozsądniejsze rozwiązanie. Od razu nam się spawn point chyba pojawi, chociaż nie wiem, jak to teraz jest tutaj na tym hardkorze, czy w ogóle nam się jakieś spawn pointy respią, bo tutaj widzę, że a jest, respawn point set. Eee, dobra, czyli się ustawiają. Bo naprawdę, tak jak mówię, nigdy nie grałem na hardkorze. Eee, I szczerze nie wiem, jakie tutaj obowiązują zasady dokładnie. Wiem, że po prostu jak zginiemy, to świat się traci. I wiem, że chyba głód szybciej spada i to tyle. Dobra, wydobywałem sobie troszkę kobla i akurat mi się... Aha, po co ja drugi crafting zrobiłem, jestem głupi. Akurat mi się skończył ee, kilof. Zrobię sobie jeszcze mieczyk na szybko. E, żeby mieć mniej więcej się czym bronić. Dobra. Tak, ten kobel na razie nie jest mi za bardzo potrzebny.
Także weźmiemy sobie coś tutaj pod rękę i lecimy dalej. Tamte tereny, gdzie się pojawiłem, czy gdzie się zespawnowałem na początku, były całkiem niezłe. Tu mamy taki dosyć ogromny naprawdę forest. Widzę, że jakieś drzewko się zbugowało. Więc no, zbieramy sobie trzciny, bo to nam się może przydać w późniejszych etapach. Kordy mam gdzieś zapisane, tam gdzie żeśmy się pojawili. O, i chyba dochodzimy do jakiegoś innego biomu z tego co widzę. Ja sobie <laughs> pozwolę spaść, bo mi się nie chce po tych drzewkach za bardzo parkurować. Tam też coś jest, tam są góry. Kurde, szukam miejsca tak, gdzie byśmy się mogli już tutaj rozbić. Na początku przynajmniej. Bo tam oczywiście jakieś projekty też powstaną, jakieś domki, niedomki. Tu jest węgla dużo. Tam jest kolejny las, chyba się ciągnie. Tu mamy las... Aha, tam mamy świerki. Co to jest za biom? To jest mountains, góry. E, z tego co pamiętam, na górach strasznie dużo emeraldów jest pod ziemią. Jeżeli sobie zejdziemy. I dużo też węgla. Nie wiem, czy się właśnie osiedlać. Tutaj bym się osiedlił, bo tu jest dosyć fajny widok. Mamy dostęp do wody tutaj. Zresztą tam mamy cały ocean, czy morze. Tam też się coś pojawia, także tam się przejdziemy, ale to potem. Co tu mamy za tą górą? Za tą górą też tu mamy jakieś płaskie tereny węgla. Będziemy mieli pod dostatkiem, bo tu się już duże złoża, z tego co widzicie, e, pojawiają. O, a tam mamy polanę. To może tam. Tu będziemy sobie przychodzić, a tam się będziemy osiedlać. Dobra, zbieram jeszcze trzcinę. No, chodźcie tu do mnie. No dobra, lecimy tam. Dobra, mamy tu jakieś krówki, mamy tu jakieś... O, no ale ten teren jest naprawdę piękny. Strasznie duża polana. Jakieś barwniki, jakieś tam... No, powiem wam. Całkiem, całkiem przyzwoita okolica. Mamy krówki, mamy owieczki. Także jedzenia będziemy mieli pod dostatkiem. Świnki. Kurczaków jedynie nie mamy, ale kurczaki... Kolejna wioska. Czy ja zatoczyłem jakieś wielkie koło, czy mi się wydaje? Nie, no to jest inna wioska. To jest zupełnie inna wioska. Naprawdę dużo tych wiosek się tutaj pojawia. O, tu mamy jakiś, jakiegoś cave'a od razu. Wow, ale bym spadł teraz. No, całkiem, całkiem ciekawie. Oddaj mi mój crafting, proszę. Czemu on się w ogóle wziął? No i proszę bardzo, mamy jakichś farmerów, mamy krówki. Tylko że znowu, kurde, Ułatwiam sobie tego hardcora jak mogę i co, no będę mieszkał w wiosce? Nie, my się gdzieś tam na polanie osiedlimy, do wioski będziemy przychodzić okazjonalnie, odwiedzać naszych e, jakże wspaniałych wieśniaków. Tu mam jakieś dwa łóżka. O, tu coś jest. O, chlebki. No dobra, no chlebki się przydadzą i ziemniaki. Będziemy już sobie farmę mogli od razu zrobić, pieczone ziemniaczki. Eee, ogarnąć. Dobra, no to ja w sumie tam coś jest ciekawego, tam jest jakiś wysoki domek. Ja sobie tu poeksploruję teraz. Także żeby was za bardzo nie zanudzać eksplorem, to ja sobie tu pochodzę, pozbieram i widzimy się, jak już zacznę stawiać jakieś pierwsze fundamenty. Dobra, ogólnie to jestem tutaj, tam jest ta wioska. To sobie zaraz skopiemy, także ja sobie postawię crafting. E, zrobimy sobie jakąś łopatę na szybko, zrobimy sobie jakiś e, siekierę, jakąś siekierę. O tak. I zaczniemy sobie tutaj wyrównywać ten teren na szybko, żeby postawić jakiś e, szybki domek. Piasek tam mamy gdzieś, bo tam gdzieś mamy brze-, wybrzeże, także po piasek się przejdziemy potem. A ja sobie tutaj to skopię na szybko. Dobra. Tak, zrobimy sobie jakieś, jakąś skrzyneczkę, żeby już nasze itemki poodkładać. W razie czego. Dobra, tutaj sobie poodkładamy. Pyk, pyk, pyk i lecimy sobie nazbierać e, drewna, żeby już zacząć coś stawiać. O, i przy okazji zbierania drewna zauważyłem tam fajny biom też. On się nazywa chyba Dark, Dark Forest albo Dark Wood, coś takiego. Mamy też grzybki, mamy jakieś tam fajne rzeczy, także całkiem dużo będziemy mieli materiałów do budowy i będziemy to mogli fajnie połączyć. Muszę się też przyznać, że ja w Minecrafcie za bardzo budować nie potrafię. Z tego względu, że nigdy nie byłem w to jakiś super dobry i budowałem jakieś zwyczajne domki tam albo kwadratowe, albo takie lekko wymyślne. Także budowniczym nigdy nie byłem. Ale no, myślę, że czegoś się nauczę w końcu, prowadząc dla was tą serię. Odcinków też nie chcę robić jakichś dłuższych niż tam dwadzieścia minut, bo to potem się ciężko ogląda. Także też może być trochę cięć z tego względu, że no jakieś ścinanie drewna, czy tam chodzenie po prostu e, będę ucinał, żeby zawrzeć tylko e, tak jakby ma maksymalną ilość przekazu. Dobra, ja sobie tutaj teraz zrobię z tego troszkę drewna. No niestety tylko będzie na razie e, z oak planksów. I idź mi stąd, owca. Ja sobie tutaj już postawię po prostu zwykły domek. Tak o. Jakiś taki szybki. E, tylko żeby to było w miarę tutaj normalnie e, rozbudowane. Dobra, myślę, że taki nam wystarczy. Już się ciemno dosyć robi.
Więc będziemy musieli troszkę pomyśleć o... Dobra, tu będą drzwi wejściowe. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, ok. E, tak. Tutaj już, no, możecie troszkę powiedzieć, że marnuję te, marnuję loksy, czyli kłody, ale no zawsze mi się ten design podobał, e, żeby właśnie tak sobie budować te fundamenty. I teraz po prostu łączymy sobie tutaj e, ładnie tutaj drewnem. Już będziemy w miarę chronieni. Teraz sobie zrobimy jakiś piecyk. O, pszczółka nam tu przyleciała. To tam gdzieś musi być w takim razie ul. O, to bardzo dobrze. Bo ul jest, ul jest rzadki dosyć, z tego co wiem. A tu sobie zrobimy... Co się stało? Czemu wełna? To ciemno robi. Robimy sobie drzwi. A, robimy sobie drzwi, tak, tak. Bierzemy pochodnie, bierzemy to. Mamy dużo węgla, także możemy sobie pochodnie bez problemu zrobić. Oświetlimy sobie tutaj, bo dosyć ciemno jest. Dobra, tutaj. Co to za... Kurde. Jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Świnka nam tu weszła. No niestety, świnko, albo stąd wyjdziesz po dobroci, albo cię będę musiał stąd... Idźcie mi stąd, <laughs> zwierzątka, proszę was. Wyjdź. Wyjdź. Idź stąd. Albo... No idź stąd, proszę. No jak tu wskoczyłaś, no. Idź sobie stąd. Dobra. Nieważne. Jakoś się z nią potem rozprawię. Dobra, stawiamy łóżeczko, idziemy w kimę. I co, jakieś pierwsze schronienie mamy postawione. Ja sobie to może ulepszę potem. W takim sensie, że dostawię tutaj, dorobię szyby po prostu. Tu może zrobię jakąś, o, tu jeszcze zrobię sobie taką, o może, żeby za bardzo, aha nie, to zrobimy sobie symetrycznie, żeby było ładnie. Tutaj sobie postawię, żeby ten domek nie był jakiś taki za bardzo dziwny. O, poszłaś sobie, bardzo dobrze. Także co, robimy jeszcze piecyk kobla, mam mało, także po kobla się przejdziemy. Dobra. Stawiamy jakiś piecyk na szybko, wrzucimy tu połowę węgla. Przepalimy sobie ramuton, czyli baraninę. I co? Ja się z wami żegnam. Myślę, że odcineczek się spodobał. Jeżeli tak, to łapa w górę. Myślę, że dziesięć łapek wam się bez problemu uda zrobić. Tutaj moje dzieło na chwilę obecną. No oczywiście będzie ulepszane. No i co? To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!
Audio Jungle.